Przede wszystkim budulcem naszego organizmu, natomiast tłuszcze również są budulcem naszego organizmu, a w szczególności układu nerwowego, ale przede wszystkim materiałem energetycznym. Pierwotni ludzie jedli mięso z tłuszczem, współcześni tego nie robimy, błędnie sądząc, że jest on odpowiedzialny za choroby serca i otyłość. Nie wiem, jak często Wy się spotykacie z tym, natomiast ja mam bardzo często do czynienia z pacjentami, którzy do mnie trafiają po zawałach serca, otyli, z podwyższonym poziomem cholesterolu i wszyscy tłumaczą jedno: nie wolno jeść tłusto, ponieważ od tłuszczu wzrasta poziom cholesterolu. Tymczasem często są to osoby, które wcale nie jedzą jakoś specjalnie tłusto, one przede wszystkim jedzą węglowodanowo. A już takim szczytem było, jak przyszła do mnie pacjentka z podwyższonym poziomem cholesterolu, to było jakieś 250, zatem nie był to wcale wysoki cholesterol. Natomiast LDL dość wysoki, trójglicerydy dość wysokie, wskazujące na duże spożycie węglowodanów. I ta pani powiedziała, że ona się boi jeść jajek, ponieważ po jajkach wzrasta cholesterol, po mięsie też wzrasta cholesterol. Zatem spytałam się jej, po czym ona ma podwyższony cholesterol, jeżeli mięso jadła tylko 2 razy w tygodniu i był to drób, natomiast jajka spożywała maksymalnie raz w tygodniu i tylko 2 sztuki. No i panuje, wydaje mi się, taka powszechna fobia, jeśli chodzi o spożywanie tłuszczów. Wiele osób sądzi, że tłuszcz jest dla nas szkodliwy, że tłuszcz wywołuje choroby serca, że tłuszcz zaburza gospodarkę hormonalną. Tymczasem jest zupełnie odwrotnie. Ale żeby tłuszcz był dla nas zdrowy, to muszą być spełnione pewne warunki, o których będę jeszcze później mówiła. Tłuszcz jest niezbędny do produkcji hormonów rozrodczych również i absorpcji witamin rozpuszczalnych w tłuszczach. Zatem jeżeli mamy niedobór tłuszczu w diecie, to bardzo często również mamy zaburzenia gospodarki hormonalnej, to może być włącznie z bezpłodnością. Jeszcze raz podkreślam, że musi być to właściwy tłuszcz w diecie. Jeżeli jest to tłuszcz zwierzęcy, a taki przede wszystkim powinien być, to oczywiście to nie może być tłuszcz, który jest za każdym razem, w każdym posiłku spalony i używany właściwie tylko do smażenia. Nie o takim tłuszczu będę dzisiaj mówić, o tym też, ale przede wszystkim chciałam powiedzieć o tłuszczu surowym, o tłuszczu takim, jaki jest zawarte w produktach zwierzęcych. Tłuszcze, lipidy wchodzą w skład każdej błony komórkowej, dlatego one razem z cholesterolem są jednym z ważniejszych elementów. Nawet jeżeli dostarczamy właściwą proporcję białek, węglowodanów, to bez tłuszczów nie jest możliwe prawidłowa budowa komórek, prawidłowe przewodnictwo nerwowe, a więc tłuszcze nam są potrzebne do zachowania sprawności umysłowej, do zachowania sprawności układu hormonalnego, układu nerwowego, do prawidłowych procesów myślowych, do szybkości myślenia, takiej rzutkości, do inteligencji.
Człowiek nie może prawidłowo funkcjonować bez tłuszczu w diecie, ale powinien być to odpowiedni tłuszcz. Tłuszcze nie tuczą, tłuszcze dają uczucie sytości, co jest bardzo ważne. Ktoś, kto wpadł w ramiona węglowodanów, zdaje sobie doskonale sprawę z tego, jak one działają, jak one powodują u nas ataki głodu, jak jesteśmy szybko głodni, kiedy zjemy sobie na śniadanie jakieś takie kulki z mlekiem, posiłek węglowodanowy, czy jakiś musli z mlekiem, czy posiłek jest jakiś owocowy, to najczęściej po takim posiłku jesteśmy zdecydowanie szybciej głodni. Tłuszcz natomiast daje nam długie uczucie sytości, później przychodzi uczucie głodu i docelowo nawet jeżeli tak jest, bo tak jest, że tłuszcz jest bardziej kaloryczny, to jednocześnie powoduje nam, że zjadamy ostatecznie w ciągu dnia zdecydowanie mniej, bo wydłuża przerwy między posiłkami. Oczywiście ważne, jaki to jest tłuszcz, bo jeżeli ktoś sobie pomyśli, ok, jeżeli Wierzbicka powiedziała, że tłuszcz jest zdrowy, to teraz będę jeść chipsy, bo są tłuste, no to jest zdecydowanie w błędzie, nie o taki tłuszcz chodzi mi. Tłuszcz nam kontroluje apetyt w przeciwieństwie do węglowodanów. Będę o tym jeszcze mówić na następnym webinarium, gdzie węglowodany napędzają nam huśtawkę insulinowo-cukrową. One powodują hipoglikemię, chwilowe podniesienie cukru, następnie spadek cukru, przez co wywołują głód i to jest taki zwany sztuczny głód. Natomiast tłuszcze jako jedyne nie mają zdolności do podnoszenia poziomu cukru we krwi. Zatem też osoby, które mają cukrzycę, błędnie uważają, że tłuszcz może być dla nich czymś niekorzystnym i może tą cukrzycę jeszcze im pogorszyć. Dlatego, że tłuszcz absolutnie nie ma wpływu na poziom cukru we krwi. Może mieć taki wpływ, że będzie go wręcz obniżać, dlatego że produkty zasobne w węglowodany będą się zdecydowanie wolniej wchłaniały. Jest niezbędny w trakcie ciąży, jest niezbędny dla rozwijającego się układu nerwowego dziecka, dlatego że tłuszcz jest, tak jak powiedziałam wcześniej, budulcem układu nerwowego, a jest niezbędny do prawidłowej produkcji hormonów w organizmie, do prawidłowego rozwoju układu nerwowego, a układ nerwowy dziecka rozwija się od samego początku, od momentu zapłodnienia. Także kobieta ciężarna nie powinna unikać tłuszczu, przy czym podkreślam znowu, powinny być to również tłuszcze zwierzęce, powinny być to niezbędne, nienasycone kwasy tłuszczowe, powinno być to masło, powinien być to właśnie tłuszcz mleczny, który jest bardzo ważny dla prawidłowego choćby rozwoju i prawidłowej pracy serca. Tłuszcze są niezbędne dzieciom, nie wolno ich ograniczać. A ogromnym nieporozumieniem jest proponowanie dzieciom diet niskotłuszczowych, a często niestety z tym się spotykam. Jeżeli dziecko ma problem z refluksem, jeżeli dziecko Często się przeziębia, ma jakieś problemy z układem pokarmowym. Za każdym razem dziecko dostaje jedną i tą samą dietę. To jest najczęściej dieta lekkostrawna z ograniczeniem tłuszczu. I myślę, że dzieciaki są tutaj często traktowane w taki sposób no, od jednej linijki po prostu. Wszystkich traktujemy tą samą miarą. Tymczasem nie wiem, czy dietetycy zapomnieli, czego się uczyli w szkole, że w szczególności maluchom tłuszcz jest niezbędny, absolutnie nie wolno im podawać żadnych margaryn, tak jak kiedyś była słynna reklama. Dzieci powinny dostawać prawdziwe masło. Jeżeli nie mają nietolerancji na białko, to powinny dostawać po prostu tłusty nabiał, tłustą śmietanę czy tłuste twarogi, oczywiście organiczne. Jeżeli dziecko jest bardzo zaśluzowacone, znaczy często cierpi na katar, infekcje górnych dróg oddechowych, oczywiście nabiał mu usuwamy z diety, ale tłuszcz możemy wtedy dostarczyć w zupełnie inny sposób, na przykład dostarczając masło, a jeżeli też masło nie jest tolerowane, mamy jeszcze masło klarowane, ewentualnie tłuszcze, które naturalnie są zawarte w mięsie, no ale wtedy nie wyobrażam sobie karmienia dziecka piersią z kurczaka, która praktycznie tłuszczu nie zawiera. A no tak, na pewno też wśród Was są rodzice, którzy mają dzieci i na pewno słyszeliście wielokrotnie, że najzdrowszym mięsem dla dziecka jest właśnie drób, który jest jednocześnie najchudszy i najlżej strawny. Ciężko strawne to mogą być tłuszcze, które są usmażone, natomiast tłuszcze, które są niespalone, są całkiem nieźle strawne przez nasz organizm. Oczywiście najlżej strawne są surowe, ale podejrzewam, że niewiele osób odważyłoby się akurat podać dziecku surowy karczek zmielony, tak, bo to już jest takie trochę ekstremalne w niektórych sytuacjach. Najzdrowszy jest tłuszcz surowy. Tutaj mam na myśli no na przykład masło, a nie masło klarowane. Jeżeli ktoś nie ma dużej nietolerancji na białka, albo przynajmniej na tyle białek, na ile w maśle nie reaguje, to lepsze będzie prawdziwe masło niż masło klarowane, które jest już produktem przetworzonym. Lepszy będzie na przykład boczek wędzony niż boczek wędzony, który został jeszcze usmażony. Lepszy będzie na przykład taki stek krwisty z grilla, mało wypieczony, niż taki wytopiony na przykład tłuszcz zeskwiełczony na skwarek. Tłuszcz powinien być bio, eko albo z trawy. To są takie moje skróty myślowe. Jeśli chodzi o bio, eko, to tutaj bardziej na myśli mam tłuszcze roślinne, które powinny być z ekologicznych upraw, organiczne, a wtedy mamy większe prawdopodobieństwo, że one są czyste, na przykład jeżeli ktoś chce używać olej palmowy w diecie, czy olej kokosowy, Jeżeli jest to jakiś olej awokado, oliwa z oliwek, to one powinny być zawsze nierafinowane, nieoczyszczone, w ciemnych butelkach z upraw ekologicznych. Natomiast co do słowa strawy, to mam tutaj na myśli od krów wypasanych na łąkach zielonych. Tylko taki nabiał i tylko takie tłuszcze i takie mięso z dużą ilością tłuszczu będzie dla nas bezpieczne. Dlatego, że tłuszcz akurat to jest magazyn toksyn i tak jak wiele osób się boi wątróbki, bo uważa, że wątróbka jest magazynem, wątróbka jest narządem filtrującym, natomiast to, co najbardziej gromadzi, odkłada i magazynuje, to jest tkanka tłuszczowa. Jeżeli zwierzę było hodowane w sposób przemysłowy albo było wypasane na łąkach, które były zatrute jakimiś pestycydami, no bo gdzieś obok na przykład rolnik spryskiwał pole, to wtedy niestety ten tłuszcz zwierzęcia może być zanieczyszczony, o czym będę jeszcze później mówić. Łukasz się pyta o olej rzepakowy, będę jeszcze mówić o oleju rzepakowym, także jeszcze na razie nie wyprzedzamy. Tłuszcze, a właściwie kwasy tłuszczowe, bo tłuszcze to potoczna nazwa, możemy podzielić w uproszczeniu i w skrócie na nasycone i nienasycone, czyli te dobre i te złe, znak zapytania specjalnie. Czy możemy powiedzieć, że tłuszcze nasycone to są te złe, a tłuszcze nienasycone to są te dobre? Czy to jest takie jednoznaczne, czy jest coś, co będzie to w jakiś zupełnie inny sposób różnicowało? Czy każdy tłuszcz nasycony jest dobry czy zły? No tak powszechnie panuje opinia, że tłuszcze nasycone są złe. Natomiast tłuszcze nasycone mogą być rzeczywiście złe, no jeżeli będą pochodziły z niewłaściwego źródła lub zostaną spalone na patelni. Wtedy rzeczywiście będą dla nas złe, następuje peroksydacja i to rzeczywiście może mieć wpływ na podniesienie poziomu cholesterolu. Natomiast tłuszcze nienasycone według wielu osób są dobre, a ja chcę pokazać, że nie wszystko złoto, co się świeci, nie zawsze są dla nas takie dobre, muszą być pewne warunki zachowane. Tłuszcze nienasycone możemy podzielić na jednonienasycone omega 9 i wielonienasycone niezbędne omega 3 i 6. Specjalnie tutaj nie będę mówić o innych tłuszczach, chciałam się skupić na tych najważniejszych, w przeciwnym wypadku prezentacja musiałaby być dużo bardziej naukowa. Myślę, że tyle nam wystarczy wiedzieć, bo to są tłuszcze najpowszechniej występujące, jeżeli są przygotowywane suplementy, to właśnie z tych. A gdzie znajdziemy tłuszcze omega 9? Pytanie do Was teraz w tym momencie. Czy ktoś wie, gdzie znajdują się tłuszcze omega 9?
Tak jest, awokado, oliwa. Bardzo dobrze, awokado i oliwa to są tłuszcze omega 9. Zatem od razu możecie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy warto kupować suplementy z kwasami omega 9, bo ja tak przynajmniej spotykam u moich pacjentów. Wiadomo, że oni są trochę mniej uświadomieni niż osoby, które uczestniczą w tym webinarium. No to zależy, czy webinarium jest teraz w tym momencie, ktoś jest live, czy odtwarza sobie. Omega 9 znajdujemy w oliwie z oliwek, omega 9 znajdujemy w awokado, zatem nie ma najmniejszej potrzeby, aby kupować suplementy z kwasami omega 9. Jeśli chodzi o tłuszcze niezbędne, nienasycone, wielonienasycone, to mamy najpopularniejsze omegi 3 i 6. I co do suplementacji, to jeszcze powiem też później. Uproszczone źródła kwasów tłuszczowych. Znowu powiem w uproszczeniu, to będzie tak, jak podają oficjalne źródła, czyli tłuszcze nasycone, przede wszystkim kojarzymy sobie je ze zwierzętami. Mówimy, że tłuszcze nasycone to przede wszystkim wieprzowina i wieprzowiny nie powinniśmy jeść, dlatego że mamy tam głównie tłuszcze nasycone, tak? Zgadza się? A czy raczej słyszeliście zupełnie inną teorię? Większość osób jednak uważa, że tłuszcze nasycone to są zwierzęce, natomiast tłuszcze nienasycone to są tłuszcze roślinne i rybie. Ale czy tak właściwie jest? No to za chwilkę się jeszcze okaże. Nie wiem, czy wy mnie tak dzisiaj dokładnie słuchacie, że nie bierzecie udziału w dyskusji na moje pytanie, nikt nic tutaj nie odpowiada, jakaś cisza panuje na czacie. Chciałabym, żebyście czasami też zabrali głos, wtedy będę mogła z kimś porozmawiać jednocześnie. A jak to jest właściwie? Czy tłuszcze nasycone to są tylko tłuszcze zwierzęce? Czy znacie jakieś tłuszcze nasycone, które są na przykład z tłuszczami roślinnymi? Czy tłuszcze nasycone to tylko tłuszcze zwierzęce? Pytanie. Oczywiście, na przykład kokos jest tłuszczem zwierzęcym, a jednocześnie jest tłuszczem roślinnym, więc nie możemy jakby wpakować wszystkich tłuszczów roślinnych w jeden worek, tak? Nie możemy powiedzieć, że wszystkie tłuszcze roślinne to to, a wszystkie tłuszcze zwierzęce to coś innego. Natomiast tłuszcze nienasycone roślinne i rybie, ale pokażę Wam, że tłuszcze nienasycone również występują w dużej ilości w produktach zwierzęcych. I teraz pytanie do Was, które tłuszcze są złe, a które dobre? Taki quiz. Mamy numerację od 1 do 7. Chciałabym, żebyście mi teraz napisali, czy tłuszcze numer 1 to są dla nas dobre, czy złe.
Oczywiście, a jeżeli teraz ten kawał mięsa weźmiemy, położymy sobie na grillu i zrobimy z tego praktycznie skwarek, to są dobre czy złe wtedy? Chodzi mi cały czas o jedynkę. Tak, oczywiście. Oczywiście wtedy, jeżeli takie mięso położymy na grillu, to tak jak powiedziałam w ostatnim webinarze odnośnie białek, powstają nam związki rakotwórcze, które powstają w wyniku reakcji Maillarda, czyli takiego zarumieniania się mięsa, ale również tłuszcz staje się dla nas toksyczny, ponieważ podlega peroksydacji. Tłuszcz numer 2, czy on jest dla nas zdrowy? Tłuszcz numer 2, jak widać, to jest oliwa z oliwek. Podejrzane jest to, że jest to oliwa z oliwek w przeźroczystej butelce. Oliwa z oliwek powinna być w ciemnej butelce extra virgin, tłoczona oczywiście na zimno. Czy tłuszcze numer 3 są dla nas zdrowe? Podpowiadam, że są to orzechy, pestki, pestki słonecznika, pestki kukurydzy, dynia, migdały, orzeszki ziemne. Widzę, że dzisiaj mam słuchaczy bardzo uświadomionych. Oczywiście tłuszcze te, które są zawarte w orzechach, w szczególności jeżeli jest wydobyty z nich olej, one są niestety dla nas niekorzystne, o czym będę jeszcze mówić. Jest tam ogromna ilość kwasów omega 6, które w dysproporcji do omega 3 są prozapalne, pronowotworowe. Poza tym tłuszcze omega